Birkenau. Prosta położna, Stanisława Leszczyńska, trafiła do obozu w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Skierowano ją na oddział szpitalny. Bartosz Bogdański pisał: niedożywione ciężarne kobiety czekały na poród na zawszonych kocach, po których biegały szczury. Nie było żadnych leków poza kilkoma aspirynami na cały szpital. Niemcy kazali lekarzom i pielęgniarkom zabijać noworodki. Dwie oddelegowane do tego Niemki topiły noworodki w beczce. Leszczyńska ratowała dzieciom życie. Słynny doktor Mengele osobiście kazał jej dzieci mordować. Drobna, wygłodzona Polka o błękitnych oczach powiedziała do niemieckiego lekarza: nie wolno zabijać dzieci. Pan o tym dobrze wie, bo jest lekarzem. Składał pan przysięgę. Co najdziwniejsze, Niemcy pogodzili się z tym, że Leszczyńska ratuje dzieci. Mogli ją przecież zamordować. Jak się szacuje, Leszczyńska przyjęła w obozie trzy tysiące porodów. Po latach wspominała. Spośród bardzo wielu przeżytych tam tragedii, szczególnie żywo zapamiętałam historię pewnej kobiety z Wilna, skazanej na Oświęcim za udzielanie pomocy partyzantom. Bezpośrednio po urodzeniu przez nią dziecka wywołano jej numer. Poszłam ją wytłumaczyć, lecz to nic nie pomogło. Spotęgowało tylko gniew. Zorientowałam się, że wzywają ją do krematorium. Owinęła dziecko w brudny papier i przycisnęła do piersi. Usta jej poruszały się bezgłośnie. Widocznie chciała zaśpiewać maleństwu piosenkę, jak to nieraz czyniły tam matki, nucąc swym maleństwom przeróżne kołysanki, którymi pragnęły im wynagrodzić za dręczące zimno i głód za ich niedolę. Nie miała sił. Nie mogła wydobyć głosu. Tylko duże, obfite łzy wylewały się spod powiek. Spływały po jej niezwykle bladych policzkach, padając na główkę małego skazańca. Maria Salomon, matka więźniarka, wspominała. Porody odbywały się na przewodzie kominowym. Leżał na nim tylko czarny, cienki koc, aż drgający od wszy. Ona cudów dokonywała, żeby w tym nieopisanym brudzie i smrodzie, gdzie roiło się od szczurów i robactwa, stworzyć nam ludzkie warunki. Pracowała przy nas dzień po dniu, noc po nocy. Czasami zdrzemnęła się na chwilę, ale zaraz zrywała się i biegła do którejś z jęczących. Co znaczyło móc liczyć na kogoś tam, w tym piekle? Co znaczyło doznać czyjejś troski, opieki, serdecznej dobroci? Wiedzą tylko ci, którzy tam byli. Ona ratowała nas i naszą wiarę w Boga, w ludzi.
I to może było ważniejsze niż chleb. Leszczyńska przeżyła obóz. Zmarła w Łodzi w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.